Gra numer 73. Kogo samolot poleci wyżej?
Dalej.
Aha, no mega. Super, świetnie. O, minus. <laughs>
Dobra, ogarniamy to, widzowie.
Ale lepiej, lepiej. Gramy do skutku, dopóki ktoś nie czepnie czegoś porządnego. O, aha.
Nie wiem.
No, czemu znowu na minus?
Czemu znowu na minusie?
Nie poddajemy się. <laughs> Ja pierdzielę.
Ale czemu ty miałeś na minus?
O, ty też.
Aha.
<laughs>
A, bo to pewnie jakoś tapnięcia z czasem.
No. Dobra, atakujemy życiówkę teraz. O nie.
No i życióweczka.
O, na plusie.
Nadal słabe wyniki, widzowie.
To nie dla nas. To nie dla nas.
Nie, to...
Proszę Państwa, jeszcze dwie próby, żeby porwać publikę, ale... Uj!
Ty no, prawie.
Yeah, pięknie, forma.
No to jeszcze tak... No też tak klikniemy ze dwa razy. Ale to, widzowie, nie ma zbytnio sensu.
I... <laughs>
No nie wiem, ale przynajmniej 1,96, tak?
Ostatnia próba, leć, Adaś! Jo, jo! Aha. <laughs>
No to i tak zwycięstwo.
Brawo, Igor, równa walka.
Dwa, a jeszcze poprawiłem wynik na koniec.
Aha, co?